W piątek 22 czerwca na placu obok sędziszowskiego ratusza przeprowadzono uliczny bieg sędzisza. Najwięcej emocji dostarczył bieg główny w kategorii Open. W tym przypadku był do pokonania dystans 3500 metrów. Pierwsze miejsce wśród kobiet zajęła Danuta Zatorska, drugie Ewa Zawisza. Wśród mężczyzn najlepszy był Grzegorz Chudzik, który na bieg sędzisza przyjechał z Torunia.
Skorzystałem z okazji, że jestem tutaj w tym regionie. Przyjechałem do swoich rodziców, którzy mieszkają w Rzeszowie. Sam już od 10-11 lat mieszkam w Toruniu. Aktywnie startuję. Co prawda miałem dwuletnią przerwę ze względu na kontuzję, ale wracam do biegania, do biegania szybkiego i postanowiłem wykorzystać okazję i wystartować tutaj w lokalnym biegu.
Konkurencja okazała się silna, tłumaczy Grzegorz Chudzik.
Generalnie dobrzy zawodnicy. Pogoda dzisiaj też była odpowiednia do biegania. Lepiej jest, jak jest pochmurno niż słonecznie. Trasa była asfaltowa, więc tak naprawdę dobra do szybkiego biegania. Trochę podbiegów, trochę zbiegów, trochę zakrętów, więc naprawdę też techniczna trudnie.
Nagrody, sprzęt sportowy, puchary i dyplomy wręczali zwycięzcom biegu wiceburmistrz Sędziszowa Małopolskiego Elżbieta Świniuch i sekretarz gminy Jan Maroń. Był to już ósmy uliczny bieg sędzisza, organizowany w ramach Dni Sędziszowa Małopolskiego pod patronatem burmistrza miasta. Jego celem jest przede wszystkim popularyzacja sportu masowego, bieganie jako najprostszej formy rekreacji oraz promocja gminy. Imprezę zorganizowali wspólnie Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Sędziszowie Małopolskim, Gminny Szkolny Związek Sportowy Sędzisz oraz Urząd Miejski w Sędziszowie Małopolskim.